Sędzia Dredd to niezłomny strażnik prawa, który stał się żywą legendą Mega-City One, gigantycznego, przeludnionego miasta rozciągającego się na wschodnim wybrzeżu Ameryki Północnej. W świecie, gdzie anarchia i przestępczość są codziennością, Dredd uosabia surową, bezkompromisową sprawiedliwość. Jako sędzia pełni jednocześnie funkcję policjanta, sędziego i kata, działając na podstawie niezwykle rygorystycznego kodeksu. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym poprosić Was o pozostawienie łapki i komentarza, ponieważ pomaga mi to w rozwoju kanału. Historia Dredda jest ściśle związana z programem stworzenia sędziów, który miał na celu przywrócenie kontroli w społeczeństwie pogrążonym w chaosie po globalnym konflikcie. Urodzony jako klon, Dredd został zaprogramowany i przeszkolony, by stać się idealnym egzekutorem prawa. Już jako młody rekrut wyróżniał się nieustępliwością i skutecznością, co szybko zapewniło mu miejsce w elitarnych szeregach sędziów. Od tamtej pory przez dziesięciolecia niestrudzenie patrolował ulice Mega-City One, stając się postrachem przestępców i gwarantem porządku. Charakter Dredda jest jednym z jego najbardziej rozpoznawalnych elementów. To postać bezkompromisowa, zimna i nieprzekupna. Jego mottem jest całkowita lojalność wobec prawa. Dla Dredda nie ma bowiem wyjątków, okoliczności łagodzących ani miejsca na osobiste sympatie. Wszystkie jego decyzje są podporządkowane kodeksowi sędziowskiemu, a każde wykroczenie spotyka się z natychmiastowym wymierzeniem kary. Pomimo tej surowości, jego bezstronność budzi szacunek, choć czasem także strach wśród obywateli wielkiej metropolii. Dredd nigdy nie ujawnia swojej twarzy. Hełm, który zawsze nosi, symbolizuje jego anonimowość i fakt, że jest nie człowiekiem, a wcieleniem prawa. Jego wyposażenie odzwierciedla zaawansowaną technologię przyszłości, umożliwiającą mu skuteczne działanie w każdych warunkach. Najważniejszym elementem jego arsenału jest pistolet Lawgiver, rozpoznający właściciela po DNA i zdolny do wystrzeliwania różnych typów amunicji, w tym wybuchowej, gazowej czy naprowadzanej. Motocykl Lawmaster to mobilna forteca wyposażona w uzbrojenie, sztuczną inteligencję i systemy ochronne, które pozwalają Dreddowi szybko reagować na każde zagrożenie. Jego pancerz zapewnia mu ochronę przed bronią palną i eksplozjami, a zaawansowane systemy komunikacji umożliwiają ciągły kontakt z centralą sędziów. Potencjał bojowy Dredda jest naprawdę ogromny. Dzięki wieloletniemu doświadczeniu i intensywnemu szkoleniu jest mistrzem walki wręcz i za pomocą broni palnej. Na wyróżnienie zasługuje również jego zmysł taktyczny, dzięki któremu potrafi w szybkim tempie opracować plan działania podczas trudnych sytuacji, jakie spotykają go w zakamarkach mrocznego miasta. Nie boi się konfrontacji z przeważającymi siłami wroga, niezależnie od tego, czy chodzi o lokalne gangi, zmutowanych przestępców, czy nawet zagrożenia o charakterze międzyplanetarnym. Jego odporność psychiczna pozwala mu działać pod ogromną presją, a determinacja sprawia, że nigdy nie rezygnuje z realizacji swojej misji. Mimo że Dredd nie wykazuje emocji, czasami można dostrzec w jego działaniach ślady głębszego zrozumienia dla ludzkiej natury. Jest świadomy wad systemu, któremu służy i choć nigdy nie podważa prawa, zdaje sobie sprawę z jego brutalności.
W takich momentach jego działania mogą być interpretowane jako dowód na to, że pod stalową maską kryje się coś więcej niż tylko maszyna do wymierzania sprawiedliwości. Jeśli chcielibyście posłuchać coś więcej o tym rozbudowywanym od ponad 50 lat futurystycznym uniwersum, dajcie mi znać w komentarzu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!